Rynek w Praktyce to podcast o rynkach finansowych tworzony przez studentów dla studentów. Łączymy teorię z praktyką, by finansowy świat stał się prostszy i bardziej zrozumiały.
Cześć, z tej strony Kinga. Witam Cię w kolejnym odcinku naszego podcastu o tajnikach rynków finansowych. Dziś będzie trochę o blefowaniu, trochę o szpiegowaniu i o tym, jak inwestorzy próbują się nawzajem przechytrzyć. Czyli tematem odcinka są sygnalizacja i screening. Jak firmy i inwestorzy wysyłają i odczytują sygnały. Zacznijmy od sygnalizacji. Czym ona właściwie jest? W ekonomii to sytuacja, w której jedna strona rynku, na przykład firma, próbuje przekazać drugiej stronie jakąś ukrytą informację, której ta druga strona nie zna. Wyobraź sobie startup, który szuka inwestora. Ma świetny produkt, ale nie ma jeszcze przychodów. Więc jak taki startup może przekonać inwestora, że warto zainwestować? To proste, wysyła sygnał. Na przykład zatrudnia znanego CFO z dużego funduszu VC. Albo publikuje raport z renomowanego audytu. Oczywiście to kosztuje. No i właśnie o to chodzi. Skuteczny sygnał to taki, który jest wiarygodny, bo nieopłacalny do podrobienia przez kiepską firmę. Ekonomista Michael Spence dostał Nagrodę Nobla za teorię sygnalizacji. Pokazał, że wykształcenie, nawet jeśli zwiększa produktywność, może działać jako sygnał: hej, skoro skończyłem prestiżową uczelnię, to znaczy, że jestem ogarnięty. Na rynku finansowym takim sygnałem może być na przykład buyback akcji, czyli skup akcji własnych przez firmę. To pokazuje, wierzymy w siebie, nasze akcje są niedowartościowane. Ale uwaga, nie zawsze to szczery sygnał. Czasem to tylko próba poprawienia nastrojów inwestorów. A czym jest screening? Screening to jakby odwrotność sygnalizacji. Tutaj to druga strona rynku, na przykład inwestor, stara się wydobyć ukrytą informację. To taki filtr, który ma oddzielić firmy dobre od słabych. Przykład? Fundusz inwestycyjny może zaprosić zarząd firmy na tak zwany due diligence meeting i zadać pytania. Te pytania mają na celu sprawdzenie, czy to tylko dobra prezentacja firmy czy produktu, czy faktycznie biznes się spina.
Inny przykład to banki, które chcą ocenić ryzyko kredytowania klienta. Stosują wtedy screening, sprawdzając historię kredytową, poziom zadłużenia, a nawet zachowania w mediach społecznościowych. W USA niektóre firmy pożyczkowe analizują dane, uwaga, z telefonu klienta. Ile razy dziennie go używa, o których godzinach, o której godzinie się budzi. To wszystko może być wskaźnikiem wiarygodności finansowej. Skuteczne? Podobno tak. A teraz pytanie: sygnalizacja czy screening? Co wygrywa? To trochę jak gra. Jedna strona wysyła sygnały, a druga próbuje je odczytać. Ale dość często obie strony mają ograniczoną wiedzę. Rynek kapitałowy to jedno wielkie pole niepełnej informacji. Czasem firmy próbują wysyłać zafałszowane sygnały, na przykład zawyżając prognozy albo zatrudniając celebrytów do zarządu. Jednak doświadczeni inwestorzy stosują coraz bardziej wyrafinowany screening, AI, modele predykcyjne, big data. Dla przykładu, Tesla przez lata była mistrzem sygnalizacji. Elon Musk tweetował o potencjalnych innowacjach oraz o potencjalnych sukcesach, co pompowało kurs akcji. Ale jednak inwestorzy z Wall Street nie dali się na to do końca nabrać i dokładnie analizowali dane produkcyjne i patenty, czyli klasyczny screening. Podsumowując, screening i sygnalizacja to codzienna gra na rynkach finansowych. Warto wiedzieć, jakie sygnały są naprawdę coś warte, a które to tylko ładne opakowanie bez treści. A jeśli jesteś inwestorem, pamiętaj, patrz głębiej niż tylko na nagłówki. Dzięki za wysłuchanie. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek się podobał i do usłyszenia.